Andrzej Lemek, wiele, wiele lat szef polskich sędziów, wiele lat na słupku jako arbiter. Czy gdy ogląda się mecze piłkarskiego mundialu jako sędzia ogólnie sportowy, to taka frajda jest, że polscy arbitrzy i może nawet ci siatkarscy trochę chyba mniej mogą naszkodzić niż ci piłkarscy, jak na przykład Japończyk w słynnym już meczu z Brazylią, czy jednak możecie tyle naszkodzić, co piłkarscy?
Wydaje mi się, że oni się boją, piłkarscy sędziowie i wszystkie władze boją się challenge'ów, boją się techniki.
Tego, co jest w siatkówce wprowadzone.
Tego, co jest wprowadzone w siatkówce. Wprowadziliśmy challenge, mamy spokój. To samo musi być w piłce nożnej, oni od tego nie uciekną.
A czemu oni się boją? Co to znaczy? Wy się nie baliście, dlaczego się nie baliście wprowadzić techniki?
Stara szkoła.
Co to znaczy? Coś bliżej kibicom.
No tak jak było dawniej, no. Znaczy sędzia się myli, trudno, gra się dalej, no ale, ale od tego nie, nie uciekną.
Czyli, czyli, czyli jest pan zwolennikiem tego, że, że sędzia jest tylko człowiekiem, może się pomylić, a technika jest od tego, żeby zminimalizować te pomyłki, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No dobrze, widzieliśmy też, bo żeby już tak nie słodzić siatkarskim sędziom, widzieliśmy też sytuacje, które się zdarzają dosyć niestandardowe, chociażby w meczach z Włochami trener reprezentacji Italii Mauro Berruto. No wiemy, że tam jakieś rodzinne miał problemy, poddenerwowany, ale on tych rodzinnych problemów chyba ma sporo, bo ciągle poddenerwowany. Gdzieś tam aż do pani supervisor F I V B podleciał do stolika, uderzył ręką. Jak sobie radzi z takimi krewkimi trenerami?
Uderzył ręką w stolik.
No nie panią, tak, oczywiście, uderzył w stolik, no ale to też było mało eleganckie. Jak sobie radzi z takimi krewkimi szkoleniowcami z Włoch?
Według mnie sędzia czeski zrobił błąd, bo powinien po przerwie trenera posadzić na ławce kar przynajmniej na jeden set.
Jaki to jest przepis właśnie, panie Andrzeju? Jak to działa w siatkówce? Bo to nie jest piłka nożna, nie wysyła się na trybuny, choć też pewnie można. Jak, co można zrobić w takim wypadku właśnie?
Można. No, mógł go usunąć albo na jeden set, albo do, do końca meczu. Była to agresja według mnie i na pewno powinien go usunąć na cały set, o następny.
Żeby trochę ochłonął, tak?
Tego, żeby trochę ochłonął, tego nie, nie zrobił. Nie wiem dlaczego.
A czy gdy już tego nie zrobił, to, to później po spotkaniu nie da się już w żaden sposób wyciągnąć konsekwencji, czy
To tylko leży w, w rękach pani supervisor, która w raporcie pisze do F I V B i w ten czas F I V B wyciąga jakieś konsekwencje. Ale nie, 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 nie sądzę, żeby, żeby, żeby pani supervisor była z Egiptu, jak wiemy, żeby coś tam ostro napisała.